Cześć, witajcie, witam wszystkich. Kontynuujemy sobie naszą serię ze Starfielda. Jak ta seria będzie wyglądała, jak przebiegała, zobaczymy. Ale na razie nas Vasco prowadzi do samolotu. Ale możemy chyba iść przed nim, ale wysoko skaczemy. No tak, bo jesteśmy w kosmosie. Jak już mordo tutaj wpadłeś chociaż na chwilę, zostaw tą łapkę w górę. Gaśnica. Wszystko można brać w ogóle, ej. Ampułka chyba. AMP. Wysłali nas.
Captain, I assume you know how to fly a Class A starship, as Barrett likes to say.
Odleć z Wektry. Sekunda, tak będziemy chodzić. Konsola nawigacyjna. Tryb grawitacja, zasoby, dżin, nikiel, pokaż zasoby. Odleć z Wektry. W tej chwili nie możesz rozpocząć. Wybierz cel lądowania, G. Nie. Usuń. Szybka podróż z tego obszaru jest niedostępna.
Easy as learning to ride a bike.
Aha, dobrze.
I will attempt to boost the shields, just in case there are any difficulties.
To my... Ugryziona kanapka. Talerz możemy brać. Wkrętak udarowy, wkrętak... Co jest? Jabłko kwadratowe? Co to się dzieje? Okej, ale mam broń. Włas. Celuję od razu. Okej. Siadamy za stery pokładu i odlatujemy z tej wyspy. Wyspy. Co ja mówię?
Shields ready. The rest is up to you.
Spacer, żeby wystartować. Nie mówcie, że ja tym kierować muszę. Nie, chyba nie. Ale suniemy. Wow. Ja z tym kieruję.
Now that we are in orbit, it might be wise to test all controls and systems to ensure they are not on the verge of catastrophic failure.
Że nie grozi nam poważna awaria, ty.
I can step you through the entire process, or if you're already an experienced pilot, just power up all the systems and we'll be on our way.
Przytrzymaj lewy alt, przyłączyć system. Alt.
Aha.
Each system on a ship requires power. Allocating power is under your direct control. Let's go over the engines.
Co to jest?
You've proven an adequate pilot.
Twoje umiejętności pilotażu są zadowalające.
Are you familiar with ship combat tactics? Because that's a Crimson Fleet ship bringing its weapons to bear.
Ło, dawaj go tu, kurczę gnoja.
We will need to disable their shields. Laser-based weaponry is particularly effective.
Uzbrojenie laserowe.
If you can keep the enemy ship centered on the HUD, we can lock in to fire a homing missile. The enemy shields are down, Captain. Ballistic weaponry excels at damaging the hull once shields are offline.
Cyk. I zostaje chyba kolega zniszczony. Dobrze, pierwszy statek zniszczony. Super.
Congratulations on surviving your first starship assault, Captain. We should search the wreckage for spare parts and other salvage. You will need to fly close to it before we can access the remains.
Naciśnij E. Dobra, ty, udało mi się chyba zabrać.
Two more Crimson Fleet ships are jumping into our location, Captain.
Docierałem do naszej pozycji. Dawaj go tu, kurczę. Pyk. No i cyk z rakiety. I teraz z lasera, koleżko.
The amount of Crimson Fleet hostility has been far more than
Po tobie.
At this rate, the odds of continual assault from their ships are high enough to jeopardize our mission. In short, they are after the frontier and will not stop.
Nie przestaną, okej.
We will need to deal with the local Crimson Fleet, Captain. A recent scan indicates an abandoned facility on the nearby moon of Crete.
Tutaj, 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 tutaj. R, otwórz mapę. Okej. A gdzie my mamy? Gdzie my mamy polecieć? Znajdź mi misję L. Wybierz, które zadanie jest śledzone w swoim interfejsie. Można obserwować tylko jedno zadanie naraz. Wybierz tytuł zadania, aby rozwinąć listę. Okej, mały krok. Ale to jest wszystko zrobione. Będę mieć do dyspozycji jego statek o nazwie robota. Okej. Skan niedostępny. O, tutaj, cyk. To sama orbita. Możemy lecieć tam teraz?
Staging area for pirates.
Mapa gwiezdna. Ja się kręcę. Jest, mamy. Cyk, zasuwamy. Akceleracja. Kończy się nam akceleracja, ale zasuwamy. Prędkość 74, prędkość. Słona grawitacja. Nie mam bladego pojęcia, czy ja to dobrze robię, że my to tak zasuwamy.
Nie wiem, jak my daleko od tego jesteśmy cały czas, co nie? Nie wiem, czy... Dobra, bo my na tej placówce byliśmy. A jakbyśmy chcieli iść tu? Skan niedostępny. Znajdź mnie. Tak. X. Ja, dobra, to o to chodziło. Ja tego nie ogarniałem. A tak to ja bym leciał jak ten debil, a się nie ruszałem. Musicie mi wybaczyć.
We have arrived in orbit, the abandoned facility.
Księżyc, mamy to. Mapę gwiezdną mogę otworzyć.
Our
Okej. Wyląduj. No i wylądujemy. Proste, że lądujemy na naszej planecie nowej. Czy to jest księżyc? To jest chyba księżyc. Tak, to jest księżyc chyba planety. Tak mi się wydaje. Nie mam pojęcia, co tutaj spotkamy.
I'll follow you from here on out, Captain.
Co tutaj będzie na nas czekało. Wysiadaj, zobaczymy, kurczę. Kurczę, kurczę. Vasco.
Captain, Protocol Indigo dictates that I am to return. I have often asked Barrett that same question at various times and about various individuals that wanted to cause us harm.
To samo pytanie różne osoby chciały wyrządzać. Który chciał wyrządzić nam krzywdę.
The most likely answer is that Barrett personally insulted him, typically by continuing to.
Z wielu nas. Kim oni jesteście?
Constellation is an explorers society founded over 50 years ago with the mission of seeking out the unknown.
Aha, czyli szukamy cały czas, jesteśmy takim kurde wydobywcą. Okej.
Members often engage in expeditions in small groups, typically one or two people, or like Barrett and myself, one person and one robot.
Jeden człowiek, jeden robot. No to samotnie mi pasuje samotnie. Ja akurat lubię takie akcje.
The membership is intentionally limited and small. Should you join Constellation yourself, you will be the 10th active member.
Okej. 10 aktywnych członków. Czemu Barrett powierza mi swój statek?
Barrett would say that billions of years ago, we were all one with the cosmos, so technically you have known each other forever.
To jest dobre pytanie.
But the more practical answer is likely that he needs you. The number of known people who have been affected by the artifacts is now 2.
Okej.
Without your investment in Constellation's mission, he may never know more about the experience you both share.
Dobrze.
So he is showing you trust in order to gain your support.
Czyli on pomaga mi, żebym ja mógł mu pomóc tak naprawdę, co nie?
I am ready to commence a
Podjęcie wymiany. Okej. Koniec. Koniec rozmowy.
According to
A no tak, bo to zależy jaka planeta. Tak będziemy wysoko skakać, ale Co to jest? Co to jest? Składniki. A jakbym wymienił... Ło. Właśnie. Cyk. Jedynka. B ulubione. Dwójka. Ho. I to walimy B trójeczka. Okej, mamy jakiś topór. Zbieramy, co się tylko da z tego. Składnik. Ja nie wiem, czy to jest nam potrzebne. Jakie roboki. Złoże żelaza, sekunda. I tak naprawdę po każdym awansie na nowy poziom otrzymasz punkty rank do wydania. Ponadto każda umiejętność odblokowuje jakieś wyzwanie. Ukończ je, a następnie wydaj punkty, by zwiększyć rangę umiejętności. Górny rząd to umiejętności podstawowe. Rzędy znajdujące się poniżej są zablokowane, dopóki nie wydasz tej kategorii minimalnej punktów liczb rank, czyli balistyka na przykład mamy w tym momencie. Zastrzel wrogów z broni balistycznej. Bronie balistyczne zadają o 10 punktów więcej obrażeń. Dobra, okej, czyli dobrze, ja muszę zrobić tak. Tutaj jeszcze musimy sobie wybrać to, przycinek. Przycinek to jest coś, co mi się wydaje będzie bardzo ważne. Ustawimy sobie tego pod dziewiątką, bo to jest coś, co będzie musiało zawsze być. Właśnie. Żelazo. Dzięki temu mamy żelazo. Dobra, to nam nie żyje. Tu jest kolejna ruda żelaza. Ja nie wiem, czy my to powinniśmy zbierać. Czy to nam się przyda do czegoś. Kurczę, no.
Be careful.
Captain. Alien creatures
Skanuj istoty, minerały i rośliny. Każdy przeskanowany unikalny element zwiększa procent zebranych danych badawczych danej planety. Dane z zakończonych badań można sprzedawać za kredyty. Tryb skanera odblokowuje też kilka funkcji dodatkowych związanych z budową placówek czy umiejętnościami społecznymi, takimi jak dyplomacja i zastraszanie.
are often unpredictable.
Okej. Tam jest srebro. Tu jest Vasco. Tu jest jakby misja. Na razie tryb skanera nie jest mi potrzebny. Żelazo, żelazo. To jest żelazo.
We must defeat them.
Wow! Wow, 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 wow. Co to jest? Co to był za wielkolud, ty? Trochę mnie przeraził, nie ukrywam. Dobrze, że to nam życie jakby nie zabiera. Zapisaliśmy sobie grę.
Flying under the same banner. They are typically unscrupulous and violent.
My tu chyba wejść musimy, co? Jest nasza misja. Otwieramy. Wchodzimy do nowej bazy. Co tu jest? Ale tu nie ma ludzi?
Curious, these are United Colonies markings, but we are in Freestar Collective space. It stands to reason that this was once a secret UC facility.
Był tutaj na środek, tu już... W takim razie tu już nic nie ma? Co to było? A ja tu każdą szafkę mogę otwierać. Wow, grubo. Ja to zbieram. Kurczę, ja to wszystko... Folder. To wszystko, kurczę, zbierać mogę. Kubek do kawy. Ale po co mi to? Ja to będę przeciążony strasznie. Przez to. Nie lepiej chyba tego nie zbierać.
Wkrętak udarowy. Co to jest cyfrych? Ale wartość. Wartość 8, czyli to nie jest duża wartość. 35 wartość to jest tak, mi się wydaje w tym momencie mała ilość pieniędzy. Czy tutaj coś może na mnie czekać? Chyba nie. Wow! Ale kredytów miał dużo kolega. Nie zbieramy w ogóle takiego syfu chyba. Bo to chyba w ogóle nie ma sensu. A ja się później chyba tylko przyciążę i będą problemy, co nie? Przechodzimy dalej, drzwi. O, żeby apteczki brać to ok. Baton proteinowy, no. I on coś robi, no to jego mogę zabrać, a nie tak jak tutaj na przykład, o. Tu jest ktoś? Ja tylko słyszę. Piraci.
Exoskeleton damage.
Ło! Gość jeszcze pirat z im się ładnie powaliło, ty. Goście to sobie w ogóle wymyślili. Goście jak mnie zaatakowali. Z obu stron. Idziemy dalej. Regeneruje mi się życie, czy nie? Nie regeneruje mi się za bardzo życie, ale zapiszemy. I na razie go nie... Czy tutaj coś znajdziemy? Serce plus.
Classic United Colonies. Put something in a cage until it kills you.
Ja ich słyszę. Ja ich słyszę. Nie ma opcji, koledzy. Tyle.
Wow!
Activity detected at close range.
Ty piracie!
In combat, Ferret often yells, "Pew, pew, pew." I am not sure why.
Ranga druga. Ja go nie widzę, ja go dogonię, ja go dojadę. Wow! Dobra, mamy to. Zbieramy wszystko, lecimy tu do góry.
Warning, enemy activity detected.
Jest tu. Kurczę, no.
I believe you would consider this victory cause for celebration.
Ale jak mi z noża chciał... Z toporka mi chciał dojechać, co nie? Szalony. O! I nową broń chyba mamy. Czajcie to? Mamy nową broń. A, okej. A ja konsolę przypadkowo nie chciałem konsoli włączyć, tylko ja chciałem bronię. I tak. Mamy nóż, mamy to, mamy topór. To. Mamy coś takiego. Obrażenia 13. I sobie to dodamy na czwóreczkę. Wow, pięknie.
Listen up. We got someone trying to jump our squad.
Tutaj jest.
Hold them off here while Brogan sets up on the roof. I'm on. They aren't paying me enough for this.
No ty kurcze. Wow. Tutaj jeden się czołga. Ale on chyba nie przeżyje. A kolego chyba... Pyk! Nie dał rady. Nie opanował sytuacji. Tego zbieramy. Tu jest gdzieś...
Detection of enemy has dropped unexpectedly.
Tu jest na górze. Namiar na wroga straciłeś?
In search protocol.
Ej, on uciekł? O! Ja chciał mnie wystraszyć.
Increased one life expectancy.
Ło ty.
Włazimy dalej.
I'm detecting a safe nearby.
Pierwsza w ogóle akcja, co nie taka.
We could use it to smuggle whatever is inside, provided you have some
Uuu. Wow. Nikt mi nie mówił. Data nieznana, już po nas, już nie żyjemy. Przekaźnik jest zniszczony. Całe pomieszczenie zniszczone, nie możemy wezwać pomocy. Słyszę terromorfa ryczącego gdzieś oddali krzyki kolejnych ludzi.
digipicks and a disregard for personal property right.
Otworzymy. Wow! W celu otworzenia zamka wypełnij wszystkie otwory i w każdej z warstw zabezpieczeń. Wybierz klucz, a następnie obracaj go, dopóki nie zrówna się z przerwami w warstwie zabezpieczeń. Wsuń klucz do zupełnie. O, dobra, już szaję. Pyk! Udało się, dobrze. Naboje, kredyty. Wytłumiony kraken. Pięknie. Wychodzimy stąd, kolego, chyba, co? Wyjście. Wyjście. Dobra, idziemy dalej. Ale dobrze, mordeczki. Jeżeli wam się podobało, łapeczka w górę, subik, komentarz. Widzimy się jutro. Dzięki. Cześć.